Unikamy agresywnego mycia. Czekaj, jakie było pytanie? <laughs> Ja totalnie nie ingeruję w pielęgnację. Ja mogę nie
<laughs>
Jeżeli macie skórę suchą, podrażnioną, z uporczywymi krostkami i nie wiecie, co się dzieje, ten odcinek będzie właśnie dla Was.
Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, bo widzimy się tutaj w każdą pierwszą środę miesiąca. Jestem dzisiaj z Kasią Pondi. Miło Cię znowu tutaj widzieć. Myślę, że dziewczyny też są bardzo zadowolone, bo widziałam, że ostatni odcinek z Tobą przyjęły bardzo ciepło. Kasia, dzisiaj rozmawiamy o mikrobiomie skóry. I o ile o mikrobiomie jelit, naszego brzuszka dużo się mówi, o mikrobiomie w kontekście małych bobasów, to o tyle mikrobiom skóry to jest coś, co w przestrzeni gdzieś tam fruwa, ale niekoniecznie wiemy, z czym to się je. Czym mikrobiom skóry jest?
Mikrobiom skóry jest bezpośrednio skorelowany z mikrobiotą jelit. I to jest taki zbiór, taki cały ekosystem, zbiór mikroorganizmów liczony w bilionach, zarówno zewnątrz, czyli nasza skóra, jak i wewnątrz. I między innymi mikrobiota jelit też i drogi rodne, jama ustna, więc to jest cały zbiór wszystkich mikroorganizmów, które zasiedlają naszą skórę, wnętrze organizmu, czyli grzyby, bakterie, wirusy, nawet roztocza. I one nie są intruzami.
Brzmi strasznie.
Tak, chociaż jakby otacza nas zewsząd te różne wirusy, bakterie.
<laughs>
One są naszymi sprzymierzeńcami i są taką pierwszą linią obrony naszej bariery ochronnej przed negatywnymi czynnikami zewnętrznymi, zakwaszania pH naszej skóry, czyli właśnie te dobre środowisko dla naszych bakterii, ale złe dla patogenów. Zapobiegają wnikaniu tych złych patogenów, biorą udział w nawilżaniu skóry, są bezpośrednio związane z barierą hydrolipidową. I co ciekawe, mikrobiom każdego człowieka jest indywidualny. Kształtujemy go przez dietę, styl życia, środowisko, w jakim przebywamy. Możemy w jakimś stopniu dziedziczyć pewne predyspozycje i tutaj w kontekście różnych chorób skórnych typu trądzik, trądzik różowaty, AZS. Natomiast to, jak finalnie wyjdzie, zależy od tego, czym się otaczamy, tak, jaki styl życia prowadzimy.
Bardzo ciekawe jest to, że właśnie jeżeli chodzi o skórę, no to tutaj się często o tym zapomina, a branża kosmetyczna rozwija tę dziedzinę i jakby chce wspierać nasz mikrobiom, dlatego że ten mikrobiom pełni konkretną rolę, tak jak powiedziałaś, wojownicy można powiedzieć.
Tak. Tak. Tak, to jest taka osłonka, taka kwaśna, bakteryjna, już powiedzmy bakteryjna osłonka, która jest na pierwszej linii obrony, jeżeli chodzi o patogeny. Wszędzie mamy bakterie, wirusy. I to, że one nie wnikają, nie ingerują w nasz mikrobiom, właśnie wynika z tego, że nasza prawidłowo funkcjonująca mikrobiota, mikrobiom chroni nas przed tymi patogenami.
Działa tak jak trzeba.
Dokładnie. A jeżeli nie działa, no to wtedy już zaczynają się problemy.
No właśnie.
Jakie problemy możemy zaobserwować, jeżeli faktycznie ten problem z mikrobiomem skóry występuje? Co się dzieje?
To takie charakterystyczne zachowania skóry, jak przy zaburzonej barierze hydrolipidowej. I często osoby, które mają zaburzony mikrobiom, mylą to ze skórą wrażliwą. Nie wiem, czy się spotkałaś z tym, że większość Polek uważa, że ma skórę wrażliwą.
Tak, tak, bo zaczerwienienie, bo swędzi, bo sucho.
Dokładnie, dokładnie. A to w większości jest zaburzony mikrobiom, kiedy przesadzimy ze składnikami aktywnymi, kiedy zbyt agresywnie traktujemy skórę, na przykład zbyt agresywnie ją myjemy, zbyt często, mówiło się, częste mycie skraca życie i coś w tym jest. Oczywiście nie chodzi o to, żeby się nie myć, <laughs> ale żeby też nie przesadzać z tym myciem.
Nie przesadzić.
Jeżeli zadrzemy ten płaszcz hydrolipidowy, który jest pożywką dla naszych bakterii, no to też one nie mają się czym żywić i wtedy też może dojść do tego zaburzenia. Więc takie typowe objawy dla zaburzonej bariery hydrolipidowej, bo mikrobiom jest jako pierwsza linia oporu. I jeżeli coś się z nim dzieje, no to potem już mamy tą zaburzoną barierę. Więc zaczerwienienie, podrażnienie, łuszczenie, swędzenie, rumień taki napadowy, nawet nadreaktywność na kosmetyki, które do tej pory były okej. Nagle czujemy jakieś takie podrażnienie.
Dyskomfort. Czyli pełen zestaw, który występuje, tak jak wspomniałaś, przy zaburzonej barierze hydrolipidowej i nie da się tego tak naprawdę rozgraniczyć tak na pierwszy rzut oka.
Nie, ciężko rozgraniczyć, dlatego że to jest taki efekt domina. Jeżeli mikrobiom zostanie zaburzony, no to wówczas też i nieprodukowane są enzymy, kwasy tłuszczowe, peptydy, więc ta skóra po prostu też nie ma tej naturalnej osłonki. Cement międzykomórkowy jest też powiedzmy rozjechany, więc nasza skóra traci na potęgę wodę. Też gruczoły łojowe są rozregulowane. Najczęściej w tym momencie powiedziałabym, że to właśnie mikrobiom jest przyczyną wszystkich problemów skórnych.
Ale skoro jedno wynika z drugiego, to czy jeżeli zaopiekujemy się mikrobiomem, to opiekujemy się przy okazji barierą hydrolipidową?
Tak.
Okej, czyli tu jest jakby...
Tak, tak. Kosmetyki są tak w tym momencie tworzone, że to ze sobą funkcjonuje. Producenci formułują kosmetyki, które mają zarówno składniki mikrobiom friendly, jak i też składniki, które dbają o cement międzykomórkowy, ogólnie o barierę hydrolipidową, ceramidy, skwalan, kwasy tłuszczowe, takie składniki, które kojarzymy właśnie z barierą hydrolipidową.
Okej, czyli jeden problem mniej przynajmniej, nie trzeba się zastanawiać co naprawiać w skórze, bo tu faktycznie można powiedzieć, rozwiązujemy dwa problemy naraz.
Tak. Tak, tylko podstawą jest dbałość o kwaśne pH skóry, bo to właśnie to środowisko sprawia, że nasza skóra broni się przed patogenami. To jest dobre środowisko dla naszych bakterii, ale słabe dla patogenów.
To skoro już jesteśmy przy składnikach, to na czym zawiesić wzrok na etykiecie produktu? Czego szukać, jeżeli chcemy ten mikrobiom wspierać, odbudowywać?
No właśnie, dużo tego jest, bo tak jak mówiłam, i żywe bakterie, czyli probiotyki i prebiotyki, które są taką pożywką dla bakterii, tych naszych. Mamy postbiotyki, które są już takim metabolitem, czyli one są wytwarzane w trakcie procesu fermentacji. Mamy i składniki fermentowane, czyli takie kiszonki.
Popularne ostatnio, prawda?
Tak, które też są bardzo dobre, bo jak wspieramy mikrobiom jelit, no to też wspieramy i naszą skórę.
<laughs>
Jest ich dużo, natomiast takie trzy podstawowe słowa, jeżeli będziemy szukać, no to myślę, że każdy, nawet jeżeli nie ogarnia składów, to będzie wiedział, o co chodzi. Lyzate jako lizat, filtratę jako filtrat i ferment jako składnik fermentowany. To są takie trzy podstawowe, których warto szukać.
No dobra, to wiemy już w takim razie, czego szukać, ale myślę, że to może być też potrzebne widzom, czego unikać, czego nasz mikrobiom nie lubi.
Nasz mikrobiom nie lubi częstych zmian w pielęgnacji. Jeżeli zarzucimy go nowymi kosmetykami, tak nagle wprowadzonymi, no to może odpalić nam się układ odpornościowy, który jest skorelowany z mikrobiomem, no i wówczas łatwo o stan zapalny. Unikamy szybkiego wprowadzania kosmetyków, zdecydowanie promieniowanie UV, no i też antybiotykoterapia. Infekcje, choroby metaboliczne typu cukrzyca, insulinooporność.
No dobra, Kasia, to może podsumujmy teraz widzom, przedstawmy taką instrukcję obsługi, wypunktujmy rzeczy, na które warto zwracać uwagę. Czego szukać, czego unikać, co robić, czego nie robić, żeby ten mikrobiom skóry wypielęgnować.
No to spoza tych takich skórnych, powiedzmy, warto jest dbać o mikrobiotę jelit, czyli jeść kiszonki, to jest jedno, ale przede wszystkim probiotykoterapia.
Na co dzień.
Tak, bo kiszonki to jest tam jakiś tam dodatek, ale przede wszystkim probiotyki, dobre, jakościowe probiotyki. Unikać stresu, ale <laughs> ciężko, ciężko to zrobić.
Chociaż wprowadzić trochę relaksu, tak?
Tak, chronić się przed promieniowaniem UV, nie męczyć swojej skóry częstym myciem, takim agresywnym, obniżać pH po każdym myciu.
Powiedziałaś o agresywnym myciu, więc co będzie w takim razie polecane przez Ciebie do mycia twarzy?
Dwuetapowe oczyszczanie. To, że mamy nie nadużywać tego mycia, nie znaczy, że mamy nieodpowiednio umyć buzię, no bo musimy też zmyć makijaż, sebum, zanieczyszczenia, ale nie zaburzyć tego płaszcza, no bo on jest pożywką dla bakterii, więc olejek z Bandi, nie wiem, czy kojarzysz, on jest bardzo delikatny.
Emulguje z wodą? To na pewno się polubimy.
Emulguje, tak, i jest bardzo delikatny także dla oczu.
<laughs>
Natomiast już drugi etap mycia, czyli pianka, jest bardzo bogata w składniki zarówno dbające o mikrobiom, mamy tutaj prebiotyki, mamy ekstrakty fermentowane, tak zwane biofermenty. Jest bardzo kremowa, więc to jest dwuetapowe oczyszczanie, ale bardzo delikatne i które nie zostawi tej skóry takiej ściągniętej na wiór.
To ja jeszcze zapytam, bo powiedziałaś, że nie można myć skóry za często.
No.
Czym jest w takim razie mycie za często?
Na pewno częściej niż 2 razy dziennie.
Okej.
Choć jeżeli jesteśmy zmuszeni, bo na przykład w okresie letnim, gdzie się pocimy i są różne aktywności, no będzie zdecydowanie lepiej czasem umyć tą skórę, ale w odpowiedni sposób i ją stonizować, zadbać o ten mikrobiom w pielęgnacji, niż tego nie zrobić, no wtedy może nam się coś rozwinąć.
Mhm. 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 Czyli Ty jesteś zdecydowanie zwolenniczką tonizacji skóry po umyciu.
Tak, choć może nie takiej typowej tonizacji, bo ja sama nie zawsze używam toników, dlatego że inne kosmetyki mi troszeczkę służą za ten etap.
Mhm. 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 Okej.
I nieprzypadkowo tutaj zamiast toniku jest koncentrat SOS Bandi, który nie jest typowym tonikiem, bo to nie jest tonik, to jest bardziej serum bezolejowe, na bazie wody, bardzo leciutkie, totalnie nie ingeruje w pielęgnację.
Mhm. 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 Mhm.
<laughs> Ja mogę trzeba przekręcić.
<laughs> Pustą rękę, poczekajcie.
Więc jak nałożymy go na skórę, to on nie czujemy, że w ogóle coś na tej skórze jest, a jest bardzo bogaty pod kątem działania aktywnego już nawet na mikrobiom.
Mhm.
Nie takiego wspierającego, tylko już nawet aktywnego działania. A tutaj mamy już tonik, taki typowy, chociaż kremowy.
Mhm. Typowy.
I on w moim odczuciu może śmiało zastąpić nam 3 kroki w pielęgnacji, jeżeli ktoś nie lubi zbyt wielu kosmetyków, jak nie 4, może zastąpić tonik, esencję, serum i krem.
Mhm. Mhm. Marka Revuele. To tonizację mamy już za sobą, czyli potem serum?
Serum.
Mhm.
Tak, serum to jest zawsze taka bardziej skoncentrowana formuła. Tutaj już mamy więcej tych składników, które zadbają o mikrobiom i też o barierę hydrolipidową, na przykład w tym serum Bio z ceramidami i prebiotykami.
Mhm. Mhm.
Tutaj mamy aż 5% kompleksu ceramidów. Bardzo ciekawy skład, dlatego że mamy tutaj też liposomalną ornitynę, która w badaniach wykazuje wpływ na adipocyty, czyli na komórki tłuszczowe. Sprawiają, że buzia jest pełniejsza, <laughs> czyli taka jak w dzieciństwie.
<laughs> Okej.
Wszyscy z nas mieli pućki.
Mhm. Mhm.
<laughs> Teraz te płytki są pożądane, ale niestety z wiekiem tkanka tłuszczowa zanika.
Okej. Mhm.
Dalej mamy coś bardziej odżywczego i to jest serum też z serii takiej probiotycznej marki Ava.
Mhm.
Poza tym, że sam mikrobiom, jeżeli go ogarniemy, to już reguluje to wydzielanie sebum, bo wówczas reguluje pracę gruczołów łojowych.
Mhm. Mhm.
To też mamy składniki, które będą działały seboregulujące, jak niacynamid i cynk. To akurat już jeżeli mowa o tym produkcie, to jest Pure by Clochee, taki typowy krem seboregulujący. On jest bardzo leciutki i daje satynowy efekt na skórze, więc jak ktoś nie lubi glow, to ten krem mu to zapewni.
Mhm.
Z kolei te dwa pozostałe kremy, tutaj Bandi i Bielenda, one są dosyć odżywcze, takie otulające, to jest taki plasterek kojący.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cery tłuste nie muszą się obawiać takich formuł, dlatego że one wspierają mikrobiom, więc i regulują tą pracę gruczołów łojowych, dbając o mikrobiom też wpływają na te stany zapalne, łagodzenie stanów zapalnych, na produkcję peptydów przeciwdrobnoustrojowych, więc jakby dbając o mikrobiom też zaradzamy tym wszelkim problemom skór tłustych skłonnych do niedoskonałości, więc tutaj bym się nie obawiała.
Mhm. Mhm.
Zamiast stosować składniki seboregulujące, takie silne, typu kwas salicylowy, azelainowy czy wyższe stężenia niacynamidu, warto sięgnąć po prostu po pielęgnację dbającą o mikrobiom. Nie zaszkodzi.
Nie zaszkodzi. A może pomóc.
Tak.
<laughs> Kremy.
No i tak, kremy i na końcu mamy ochronę przeciwsłoneczną, ze względu na to, że promieniowanie UV jest triggerem dla skóry i dla mikrobiomu, więc tutaj z jednej strony mamy SPF, który dba o mikrobiom, bo jest z tej serii mikrobiomowej, bazuje na tych samych składnikach co cała seria.
Kluczowa.
I to jest SPF 30, też dlatego, że rzadko kiedy w SPF 50 jest miejsce na to, żeby dorzucić wiele składników aktywnych.
30. No właśnie zazwyczaj, jeżeli to jest krem, który niesie ze sobą jakieś funkcje, to maksimum to jest chyba 30.
Tak. Tak.
Sama w ogóle mam ten filtr dzisiaj na twarzy, tak?
Ja też. Nie, znaczy dzisiaj nie, ale ogólnie tak.
<laughs> Bardzo go lubię, z peptydami, leciutki, nie jest aż, jakby kojarzy się, że może z peptydami będzie taki bardziej treściwy, natomiast bardzo dobrze współpracuje, chociażby z makijażem, więc marka Q&A.
<laughs>
Czyli śmiało można powiedzieć, że jeżeli dziewczyny strzelą sobie taki zestaw, no to tutaj można powiedzieć nie ma możliwości pomyłki. A propos, ostatnio nagrywaliśmy odcinek o tym, czy wszystkie składniki można ze sobą łączyć, żeby nie narobić sobie biedy.
A.
Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to odsyłamy. Natomiast tu jest to bardzo bezpieczny zestaw i jakby tych reakcji krzyżowych niepożądanych nie ma.
Nie ma, nie ma. Zazwyczaj te reakcje niepożądane występują przy różnym pH produktów. Tutaj wszystkie są na tym optymalnym pH.
Czyli tak podsumowując, myślę, że śmiało można powiedzieć, że to jest w ogóle podstawowy filar, o który powinniśmy zadbać, jeżeli chodzi o naszą skórę. Jak ogarniemy mikrobiom, barierę hydrolipidową, to już reszta powinna być.
Tak, to potem powoli możemy wprowadzać jakieś składniki aktywne, na których nam zależy. Nie powiedziane, że w tych składnikach dbających o mikrobiom, w tych kosmetykach dbających o mikrobiom nie ma składników anti-aging, na których nam może zależeć. Mikrobiom to jest podstawa i nawet mówi się teraz, że to jest ostatni organ. Mikrobiom ogólnie jako całość, czyli ten i zewnętrzny, i wewnętrzny, to jest nasz ostatni organ.
Ładne porównanie. Taka odporność nasza, o którą możemy kosmetykami, oprócz właśnie suplementacji i odpowiedniej diety, zadbać.
No tak, tak, dokładnie.
Ja już swoje pytania zadałam, natomiast jeżeli Wy macie jakieś swoje pytania do Kasi, no to to jest najlepsze źródło rzetelnej informacji a propos tego, jak skórę pielęgnować. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach. Kasia, bardzo dziękuję. To było kolejne bardzo miłe spotkanie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Cześć.